Okej. Dobra, cześć, ja jestem Don't Be Shy, a ze mną jest Sluger. Przywitaj się.
Cześć, witajcie.
Dzisiaj wam pokażemy, chodź na dół. Dzisiaj pokażemy...
A czy, gdzie już lecisz? Miałeś pokazać okolicę ładną taką.
No na dół. Aj tam, aj tam.
Tak.
Dzisiaj zrobimy czujnik dnia i nocy, który polega na samym pomyśle z NPC-tami. Chodzi o to, że NPC-ty wracają w czasie nocy do swoich domków i zaraz wam pokażemy, jak ten patent łatwo wykorzystać. Chodź, gdzie ty jesteś?
Przy drzwiach. Wylazłem dopiero. O, mamy tutaj taki ładny mechanizm do naszego zamku z otwieraniem bramy. Muszą być dwie osoby. I system automatycznego zamykania bramy po przejściu. Tak, nie?
Dzięki 0xbot. <laughs>
<laughs> No.
No, i teraz wam pokażemy, o co chodzi. Jak widzicie, mamy tutaj sobie NPC-ty siedzą w środku i naciskają płytkę naciskową w ciągu nocy. Tu idą sobie kabelki do żarówki.
Ej, co jest? <laughs>
One się bugują.
A, ja go nie widzę. Ej, w powietrze stoi, co za bot.
No i tak, tutaj mamy sobie bramki logiczne, tu jest żarówka, która się zapala. I są, o co chodzi? NPC-ty w czasie ciągu dnia lubią sobie wychodzić z tym domków mimo wszystko, więc muszą być 4, żeby wyeliminować prawdopodobieństwo, że w ciągu dnia też wejdą do domku. I okej.
Co tu robi żelazny golem?
Nie wiem, ktoś pewnie zrobi. Jak widzicie, czekajcie, ustawię sobie czas. Time set 0. Jak zobaczycie, będzie dzień. One sobie wyjdą. Jak widzicie, żaróweczka się nie...
I lampka zgasła.
Teraz zapaliła się, bo one po prostu jeszcze wszystkie nie wyszły. O, żaróweczka. O, jak ja lubię Optifine'a mieć. O, żaróweczka zgasła. Dobra, i teraz wam pokażemy od podstaw, jak to zepsuć, znaczy zbudować.
<laughs>
<laughs> To już jak widzicie, dwa razy budowaliśmy, no tak wyszło. Chodź, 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 chodź tam daleko. Się zbudujemy jeszcze raz.
O. Ej, tu czanku nie ma.
Ja mam.
A ja... Oj, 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 utknąłem. <laughs>
Dobra, chodź tu budować. I tak. Oj, muszę mieć stone bricka. Gdzie jest stone brick? Dobra, mam stone bricka. Sluger zaczyna budować tako. Trzeba robić mury na 3, 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Plus na szóstym jest mur. I robimy coś takiego.
O kurde, znowu zrąbałem.
Pyk, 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 pyk.
Dwa razy pod rząd, Jezu.
<laughs> Boże, szczerze powiedziawszy, chyba kręcimy, ja kręcę ten poradnik już przynajmniej czwarty raz, ze Slugerem już chyba trzeci. Taki felerny. Zawsze coś.
Taki prosty, ale...
O Boże, patrz, co zrobiłem.
<laughs> A co to jest?
O za dwa za dużo.
<laughs>
<laughs>
Żeś się rozgadał.
Dobra. Pomogę ci robić z drewna.
Ogólnie chodzi o to, że pomieszczenie musi być troszeczkę wyższe i lampka musi być w pomieszczeniu, tak jakby nad głowami NPC-ów, bo one do tej lampki idą.
Tak. Tak, musi być jedna kratka od poziomu NPC-ów z tego względu, że NPC-ty jak lampka jest... Bo to jest pomieszczenie 2 na 1. Jak lampka jest na wysokości ich oczu, czyli tak jakby głowy, to one siedzą przy drzwiach zamiast przy płytce naciskowej. A jak jest wyżej, jedną kratkę wyżej niż ich głowa, no to tak.
No, na płytce, na płytce. To one tak ciągną do tej lampki, jak ćmy do światła.
Dokładnie, dokładnie. Dobre porównanie. Czekaj, czy ja zrobiłem 4? Tak, zrobiłem 4, dobrze. Pomogę ci.
O! Prawie dobrze.
Co prawie dobrze.
Nie nic.
<laughs> Weź tam drzwi wstaw, ja zrobię. A, i na końcu murów muszą być też lampki. Ej, tu są tylko 3.
No, bo
Bo w ciągu dnia one po prostu idą do tych lampek. Nie wiadomo dlaczego, po prostu idą.
krążą tak sobie.
Krążą sobie obok tych lampek.
Mury 3 na 3 zrobić najlepiej.
Znaczy wysokości 3.
Znaczy 3 na 3 wysoko.
Wysokości 3. Można 4, chyba nawet można to zamknąć. Bo one nawet nie muszą mieć światła, możemy to nawet schować pod ten.
No, kiedyś żeśmy tak właśnie próbowali zrobić.
Można to schować nawet gdzieś w tunelach, czy pod ziemią.
Ziemia albo coś, nie?
Tak, to one...
Kiedyś takie pytanie zadałem, czy to by działało, gdyby to było zakopane gdzieś pod ziemię albo coś w tym stylu, nie?
Teraz musimy, widzicie, w środku będą półpłytki. I trzeba pod spodem... O, Sluger właśnie kładzie półpłytkę. Trzeba tam podstawić pod nią redstone'a. Nie wiem, czy ja to dobrze wykopałem.
To co? No zaraz.
Poprawię. O, jak widzicie,
O, już mam w tym wprawę.
Sluger robi dziurki, ja zrobię bramki logiczne, które są bardzo proste. O co chodzi? Potrzebujemy 3 torcze, proszek czerwony, robimy 2. I one, wszystkie te bramki robią... Oj. Wszystkie te bramki robią tak jakby takie drzewko, które po prostu jedno wyeliminuje drugie. Czemu tutaj się pali? A, bo proszku nie dam na górze, dobra. Teraz muszę proszek jeszcze pociągnąć tak o.
No to ja znowu powiem, jak budować te bramki. <laughs> To się robi trochę nudne.
Tak, tak, tak.
Ogólnie budujemy bramkę End w ten sposób. Proszek z tej strony i lampeczka tutaj. A i najważniejsza zasada, jaką tutaj najważniejszy błąd, który ludzie popełniają, to po prostu sobie podłączają do bramki w ten sposób kabla. Jak widzicie, to nie zadziała, ten redstone nie oddziałuje na ten klocek i po prostu Jeżeli chcecie już od boku, to musicie to zrobić w ten sposób, żeby to oddziaływało na klocek. Nie może być coś w tym stylu jak o, albo na przykład w ten sposób. Po prostu redstone musi być skierowany w stronę klocka, na którym jest postawiona czerwona pochodnia.
No, wszystko jasne. Dobra. Teraz zrób żarówkę, a ja zrobię NPC-ty. Dobra, wrzucamy NPC-ty.
A i zrobię dwie żarówy. <laughs> Będzie fajnie.
Dobra, zrób dwie. Gdzie sobie NPC-ty łażą? Gdzie tam chcą? A nie musisz negacji zrobić? Ja nie wiem.
No właśnie robię negację.
Aha.
Znaczy negacji nie musicie wyrobić, ale ja tak kurde mam taki nagar jestem, że...
To tylko przykład, co możemy w ogóle zrobić. No, chodzi o to, że przy wyjściu może być każdy mechanizm, wszystko. My akurat daliśmy żarówki, no bo to takie chyba najpospolitniej... Boże, nie wiem. <laughs> Najbardziej chyba na to będzie potrzebne, że no w ciągu dnia, żeby się zapala lampka, tak?
Tak, bo jakbyśmy normalnie poprowadzili teraz prąd. A nie, też to bym w sumie. A, ja to robię w ten sposób, czyli kładę tutaj pochodnie pod spód, żeby to wyglądało jak taki kwiatek, jak taka lilia jakby, nie? No bo jakbym to zrobił bez tej pochodni, to prąd dostawałaby tylko, nie wiem, pierwsza lampka, a reszta by była wyłączona. A jak powstaje po środku, tak pod tą lampą całą, tą pochodnię, to ona daje prąd we wszystkie cztery strony i cała wtedy żarówka ładnie świeci. O, po to ja to robię. No i tutaj już nie powstaje piasku, znaczy dirta, znaczy grasu. No ładnie w ten sposób, tak.
No. Git.
No i jest gites, jest gotowe i teraz tylko wystarczy sprawdzić, przetestować.
Okej, ja ustawię czas.
Powrzucam tylko rzeczy. A no dobra, to ustawię od razu czas, zobaczymy, czy to zatrybi.
Nie.
Czy się schowa.
Dałem czas na noc. O, jeden nie chce iść.
Ja sobie tu stanę.
No idź, idź, idź. No jak się zmienia komendą... Oj, co mu jest?
O i się zbugował chyba.
Tak, bo jak się komendą daje, to one... A co jest? No już idzie. Jak się komendą daje, to one po prostu za późno. Jak widzicie, się pali, wszystko działa ładnie. Jeszcze ustawię time set na 0, żeby pokazać, że one wychodzą. No wychodźcie, panowie. O, widzicie, jak wychodzą od razu. Dobra, to by było na tyle.
Gaśnie.
Myślę, że wam się przyda, to jest bardzo fajny projekt. Dzięki za oglądanie i zapraszamy po więcej. Cześć, pa!